Przy Urzędzie Gminy Łuków powstaje pierwszy gminny żłobek. Budynek ma być gotowy do końca października.
Budowa pierwszego gminnego żłobka, zadanie współfinansowane ze środków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Dostaliśmy dofinansowanie w wysokości milion osiemset tysięcy złotych. Koszt całego przedsięwzięcia, mówimy tutaj o pracach budowlanych, to jest ponad trzy miliony złotych, plus do tego pierwsze wyposażenie, które już będziemy zamawiać lada chwilę. Jak prace postępują? Postępują, mogę powiedzieć. Oczywiście mamy wszyscy wielkie obawy, czy uda nam się na czas to wszystko zrobić, chociaż dziś też to widać na budowie i to już od kilku dni, że ekipy zajmujące się różnymi instalacjami wewnętrznymi chodzą sobie w cudzysłowie po głowie. Mamy nadzieję, że do końca października budynek zostanie prawie oddany do użytku. Zaznaczam prawie, bo pewne jeszcze drobne prace wykończeniowe w środku będą trwały. Niemniej jednak wykonawca mówi, że może mieć delikatny poślizg, ale to będzie poślizg niewielki. Następnie wszelkie prace związane z odbiorami, a więc tutaj strażacy, sanepid, wszystkie służby, które są odpowiedzialne za tego typu rzeczy, no i nadzór budowlany na koniec, który ewentualnie odda budynek, czy pozwoli na oddanie budynku do użytku. Mamy nadzieję, że te wszystkie rzeczy zakończą się do końca roku. Z końcem grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego ta instytucja musi być wpisana do listy instytucji opieki nad dziećmi do lat trzech i tak też się stanie. Natomiast samo zasiedlenie żłobka nastąpi od pierwszego marca. Taki jest plan na dziś. Nie chcemy, żeby na wariata dzieciaki wprowadzać, bo wiadomo, że tempo pracy jest imponujące. Zaczęliśmy stosunkowo późno, bo w maju tego roku, więc w środku będą trwały prace wykończeniowe, będzie trwało osuszanie budynku, bo cóż tu dużo mówić. Ja też jestem zwolennikiem teorii, że tego typu budynki powinny być wysezonowane i w cyklu dwuletnim budowane, ale nie możemy sobie pozwolić na takie rozwiązanie, ponieważ umowa z ministerstwem zobowiązuje nas do tego, żeby do końca roku te wszystkie prace zakończyć. Od pierwszego marca będziemy chcieli już wprowadzić tutaj dzieciaczki. Mamy nadzieję, że wszystkie prace przygotowawcze zostaną zakończone. W międzyczasie oczywiście będziemy musieli zatrudnić dyrektora tej placówki, wyłonić dyrektora tej placówki, który skompletuje sobie kadrę potrzebną do funkcjonowania. No i pierwszego marca to jest ten czas, kiedy powinniśmy tutaj już słyszeć gwar tych najmłodszych mieszkańców gminy Łuków, którzy będą korzystać z tego miejsca. Dla przypomnienia, sześćdziesiąt miejsc żłobkowych chcemy zaoferować w tym budynku. W pierwszej kolejności oczywiście dla mieszkańców gminy Łuków, natomiast jeśli będą wolne miejsca, niewykluczone, że będziemy również mogli przyjąć osoby spoza gminy Łuków.
Wójt Mariusz Osiak liczy również na to, że uda się pozyskać dotację, dzięki której rodzice nie będą musieli płacić za pobyt dziecka w żłobku.
Przygotowujemy się do składania wniosku do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego celem sfinansowania części wyposażenia dodatkowego oraz celem tego, ażeby koszty funkcjonowania żłobka również były finansowane ze środków unijnych. Czy nam się uda? Zobaczymy. Na dzisiaj nie mamy jeszcze określonych stawek.
Tych wariantowych, jeśli dostaniemy dofinansowanie, prawdopodobnie przez okres trwałości projektu żłobek będzie darmowy. Jeśli natomiast nie uda nam się uzyskać dofinansowania, będzie naliczana odpłatność. Myślę, że ona będzie porównywalna z żłobkami w sąsiednich gminach, które już funkcjonują od jakiegoś czasu.
Kiedy mowa o gminnym żłobku, nie sposób nie zapytać burmistrza Łukowa o realizację jego przedwyborczej obietnicy, czyli budowy miejskiego publicznego żłobka.
Żłobek w Łukowie też będzie. W Łukowie, to znaczy na terenie naszej jednostki samorządu terytorialnego i już rozpoczęliśmy pracę nad tym pomysłem, nad tym zagadnieniem i pod koniec tego roku złożymy wniosek o dofinansowanie z rządowego programu Maluch Plus. Program ten funkcjonuje od dwa tysiące jedenastego roku. Nabór na dwa tysiące dwudziesty rok nie został ogłoszony, ale najczęściej dzieje się to w październiku lub w listopadzie i wtedy będzie można składać wnioski. Więc nie jestem w stanie w tym momencie powiedzieć, jakie będą warunki tego naboru przyszłorocznego. Natomiast jeżeli warunki będą podobne jak na dwa tysiące dziewiętnasty rok, to jako samorząd mamy olbrzymie szanse na to, żeby w jednym z czterech modułów wystartować i wnioskować o dofinansowanie. W zeszłym roku było przeznaczone czterysta pięćdziesiąt milionów złotych na tego typu przedsięwzięcia i na podstawie założeń ubiegłorocznego programu realizowanego w tym roku przewidywano dofinansowanie na poziomie nawet do trzydziestu tysięcy na każde jedno nowo utworzone miejsce w takiej miejskiej jednostce. Docelowo chcielibyśmy, aby tutaj w tym miejscu, przy tym przedszkolu, przedszkolu numer dwa, powstał zespół żłobkowy na około sześćdziesiąt dzieci. Chcemy, aby tutaj został dobudowany, stworzony, stworzone skrzydło budynku do istniejącego budynku w troszkę innej technologii, w technologii modułowej, co jest rozwiązaniem tańszym i szybszym, jeśli chodzi o wybudowanie tego, jak również później utrzymanie tego obiektu. Pomysł, aby rozbudowywać już istniejącą jednostkę, powiedziałem, był podyktowany, czy jest podyktowany względami ekonomicznymi. Rozbudowywanie tej istniejącej już jednostki zawsze powoduje mniejsze koszty, chociażby poprzez to, że jest już tutaj pewna obsada ludzi, jeśli chodzi o personel obsługowy, jeśli chodzi również o kuchnię. I wówczas, kiedy rozbudowujemy budynek, no musimy oczywiście stworzyć, powiększyć istniejącą, powiększyć istniejącą kadrę. Nie musimy tej kadry i całej infrastruktury tworzyć od początku, od nowa.
Podczas kampanii burmistrz Piotr Płudowski zapowiadał, że żłobek powstanie na osiedlu Chącińskiego, na placu, gdzie dziś znajduje się nieczynna kotłownia. Skąd zmiana planów?
Propozycja, którą przedstawiałem w kampanii wyborczej, była jedną z wielu propozycji lokalizacji. Natomiast rachunek ekonomiczny jest tutaj jednoznaczny. Jeżeli możemy zrobić jakieś rozwiązanie po prostu w sposób tańszy, mniejszymi kosztami, to tak będziemy robić. Powód, że zaczynamy od tej lokalizacji, jest jeszcze jeden. Być może okaże się, że tamta lokalizacja, lokalizacja tamtej kotłowni Nie jest możliwa ze względu na prowadzone prace w związku z modernizacją przedsiębiorstwa energetyki cieplnej i może się okazać tak, że w wyniku opracowań, które są realizowane przez firmę Savona, okaże się, że potrzebujemy tego miejsca jako takiej dodatkowej, wspomagającej kotłowni przy użyciu paliwa gazowego.
Burmistrz liczy na pozyskanie nawet miliona ośmiuset tysięcy złotych dofinansowania z programu Maluch Plus. A ile trzeba będzie dołożyć z miejskiego budżetu?
Ja zakładam, że zdecydowaną większość tej inwestycji zrealizujemy z pieniędzy z dofinansowania. W tym momencie trudno jest tak jednoznacznie jeszcze oszacować, jaki by musiał być, jaki byłby ewentualnie wkład własny samorządu.
Gminny żłobek ma ruszyć pierwszego marca przyszłego roku, a wniosek o dofinansowanie na budowę miejskiego żłobka ma zostać złożony jeszcze w tym roku.